Cześć, z tej strony Would You Kindly, witam was bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale. Na tapetę bierzemy sobie kolejny meczek z ligi Total War Attila, a dokładniej starcie z ligi Auxilia. Być może nie wszyscy wiedzą, ale podzieliłem się z Nojanem i z Arminiusem w taki sposób, że to Arminius skupia się na lidze Hetaireia, Nojan na lidze Palatina, zaś właśnie ja na lidze Auxilia. Myślę, że to ułatwi nie tylko nam zadanie, ale także wam oglądanie, bo w tej chwili będziecie wiedzieli, gdzie znaleźć bitwę z jakiej ligi. Oczywiście wszystkich bitew raczej nie nagramy, no bo tych bitew jest masa, ale postaramy się ich nagrać jak najwięcej, żeby po prostu każdy przynajmniej miał jeden swój mecz nagrany na YouTubie, tak? No, nie mogę tego zagwarantować niestety, bo tych bitew będzie tona, tak? No ale chociaż żeby te najciekawsze starcia i żeby właśnie każdy miał chociaż swój jeden meczyk na YouTubie, żeby chociaż to się udało zrealizować. No ale przejdźmy już do samej bitwy. Tutaj mamy starcie Lewika, który wybrał frakcję Wandalów, zaś Rafik z Rafikiem Fafikiem, który wybrał frakcję Swebów. Bitwa rozgrywa się na mapie Bruk. Przejdźmy szybko do omówienia buildów. Tutaj Lewik na pierwszej linii ma 4 oddziały proc. Na drugiej ma na flankach po oddziale germańskich włóczni. W centrum są dwa oddziały germańskich pik oraz oddział germańskich poborowych. Na trzeciej linii są 4 oddziały mieczy. Są to 4 oddziały szlachetnych mieczników Swebów. Na piątej linii... Nie, przepraszam, Jezu, już mi się mylą te linie raz. Na czwartej linii <laughs> jest generał, którym jest germańska szlachta. I na piątej jest oddział samotny germańskich poborowych. Na flance widzimy duże zgrupowanie jazdy. To są 3 oddziały szlachetnej germańskiej jazdy i oddział królewskiej kawalerii Swebów. I tutaj na lewej flance tylko jeden oddział jazdy i to jest również kolejny oddział szlachetnej germańskiej jazdy. Nie rozumiem, czemu tutaj nie ma dwóch oddziałów lansjerów. To jest duży błąd Lewika po raz kolejny. Lewiku, musisz brać te dwa oddziały lansjerów, no musisz po prostu, no. To jest... Już mówiłem to w twoim pierwszym skomentowanym meczu. To, czy frakcja jest słaba, czy silna, w dużej mierze właśnie zależy od tego, czy ona ma dobrych lansjerów. Wandalowie mają dobrych lansjerów. Nie branie tego drugiego oddziału lansjerów to jest utrudnianie sobie gry bardzo poważne. A przejdźmy już do buildu Rafika. Tutaj tak, na pierwszej linii mamy dwa oddziały germańskich poborowych, dwa oddziały germańskich pik. Na drugiej linii jest oddział czempionów Swebów, trzy oddziały wojowników Swebów. Na trzeciej linii są dwa oddziały germańskich proc, dwa oddziały germańskich kuszników. Na czwartej linii są kolejne trzy oddziały, nie, tak, kolejne trzy oddziały, ale nie trzy oddziały mieczy, tylko dwa oddziały mieczy. Oddział czempionów Swebów, oddział germańskiej bandy, no to pierwszy raz widzę tą jednostkę, ona nie jest zbyt dobra. I oddział germańskich poborowych, generała, którym jest szlachta Swebów. I tutaj na lewej flance Rafika są dwa oddziały jazdy, szlachetna germańska jazda, królewska kawaleria Swebów. Na prawej również taki sam zestaw. Także bardziej mi się podoba build Rafika zdecydowanie. Wydaje mi się, że on jest dużo lepszy od tego, co ma Lewik. No ale zobaczymy, jak to się potoczy.
Bo to, że build jest lepszy, to jeszcze nie znaczy, że będzie zwycięski. Tutaj widzimy, że Lewik bardzo odważnie atakuje tą jazdą, ale to wydaje mi się, że no to i Rafik już tak chyba się zagapił. W ostatniej chwili tą jazdę cofa. Dobrze wysyła te włócznie tutaj, żeby wspomóc tą jazdę. Ale nie wiem, co ta jazda chce osiągnąć, taki manewr okrążający robiąc daleki. W tej chwili to ona tutaj za dużo nie zrobi. No to jest oddział kawalerii, to jest sporo włóczni. Więc wydaje mi się, że ta jazda powinna raczej skupić całą jazdę, podobnie jak Lewik na jednej flance, tak? Bo w tej chwili, no to tutaj Lewik ma sporą przewagę tej mobilności. Naprawdę może mocno namieszać. Widzimy, że Rafik ostro atakuje do przodu. Lewik się nie kwapił do ataku, więc Rafik sam postanowił tutaj wziąć sprawę w swoje ręce. Mocno atakuje. Tymi kusznikami bym fokusował już te elitarne miecze. One są chyba niezłomne, o ile się nie mylę. Tak, nie są niezłomne, ale mają bardzo wysokie morale, 66. Więc warto te miecze wybić ostrzałem. Po procach nie ma co strzelać, bo proce są... No, są pomocniczą jednostką, ona nie jest jednostką, którą powinniśmy priorytetyzować, tak? Ewentualnie tych pikinierów można by wystrzelać, ale proce bym zignorował w tej sytuacji. Tutaj nie wiem, co ta jazda chce osiągnąć. Ona jak bardzo szerokie jakieś łuki robi. Oj, tutaj Rafik się zagapił. Tym razem już się nie udało tej jazdy wycofać w porę. Kilka modeli zostało złapanych. Ale nie wiem, czemu Lewiku się cofasz tutaj. Miałeś ogromną przewagę na kawalerii. Wierz mi, że lansjerzy, to jeszcze masz oddział mieczy w ogóle. Te miecze by zniszczyły te włócznie i lansjerzy by zniszczyli te włócznie, bo to są sami poborowie, to jest bardzo słaba jednostka. A tak dałeś sobie zabić oddział konnicy za darmo praktycznie, tak? No to jest ogromny błąd. Tutaj też Rafik robi jakieś dziwne manewry, nie do końca rozumiem to. To jest dokładnie ten sam błąd co Lewika na tej flance. Po prostu złapany oddział jazdy za darmo i za darmo zniszczony. No ogromne to są błędy. To jest konnica, która jest warta 700 sztuk złota. 700 sztuk złota w Attili to jest tyle, ile 1400 sztuk złota w Rom 2. Tak myślę, że mogę spokojnie to porównać. Naprawdę ta strata tej jazdy to jest ogromny cios. I to jeszcze za darmo, no bardzo poważne błędy. Tutaj dobry wjazd w te miecze, ale tutaj widzimy, że jakieś takie niepotrzebne bloby się tworzą. Ten oddział toporów zostaje wycofywany, żeby zaatakować te włócznie, ale on straszne straty zbiera podczas tego wycofywania się. Tutaj oddział lansjerów pięknie wyzerował tego generała. Ale straszny pech Rafika, bo ten generał nie zginął z tego co widzę. Tak trzech ludzi ucieka. <laughs> Trzech ludzi ucieka i generał jeszcze nie zginął. No to jest naprawdę dziki fuks Lewika. Już generał w tej chwili powinien zginąć, już morale powinno siąść na całej armii tej Lewika. To już powinno się wszystko zacząć sypać w tej chwili. To jest dziki fuks, naprawdę. Lewiku ogromny błąd. To, że ten generał nie zginął mając trzech ludzi, to jest naprawdę dziki fart. To się zdarza raz na 100 bitew. Myślę, że mogę spokojnie tak powiedzieć.
Także tutaj strasznie nie ma już tak tego generała swojego się zagapiać na nim, tak? Bo jeżeli bierzesz go w piechocie, to on naprawdę jest wrażliwy na kawalerię. Więc tutaj naprawdę spory błąd. No tutaj widzimy, że kusznicy, nie wiem, w co oni strzelają w tej chwili. O, zaczęli strzelać w kawalerię, to bardzo dobrze. Tutaj, tak jak mówiłem, te włócznie spokojnie zniszczyły te topory. One już były praktycznie zniszczone podczas samego tego manewru. Tutaj Rafik niszczy oddział jazdy Lewika bardzo dobrze. Ale tym oddziałem lansjerów taki troszeczkę niezdecydowany jest. Myślę, spokojnie można by tutaj wjechać w te piki od boku i je zniszczyć. Najlepiej od tyłu, żeby już mieć pewność absolutną, że one nie zadadzą żadnych obrażeń. Tutaj bardzo dobrze fokusowany jest ostrzałem ten oddział lansjerów. Aczkolwiek cały czas mnie boli to, że ten generał mając trzech ludzi żyje. No, Rafiku, jak widzisz coś takiego, to już powinieneś jakoś naprawdę namierzyć tego generała na polu walki i zabić go ręcznie, tak. Naprawdę go wyzerować, żeby mieć pewność, że on zginie, bo naprawdę to, czy generał zginie, czy przeżyje w Attyli, to ma ogromne znaczenie. Gdyby generał Lewika zginął, to ta jazda byłaby już zszatorowana, tak? Ona by już się nie wróciła na pole walki, a tak się wróci w ten sposób. Zaraz ona się zbierze i się wróci, no właśnie. Także to jest ogromna różnica i to może kosztować Rafika grę. Zwłaszcza, że to strzelanie nie jest w tej chwili chronione przez nic. Ten oddział lansjerów, nie wiem czemu on jedzie za tym oddziałem 9 ludzi. Spokojnie, salwa kuszników by już zniszczyła ten oddział. A tym oddziałem lansjerów można by wjechać w te włócznie. I jakoś toporami się wspomóc. No tutaj generał Rafika jest zagrożony. Te włócznie jak najszybciej powinny tutaj biec, żeby to wspomóc. Naprawdę bardzo bliska bitwa to będzie, ale wydaje mi się, że ten fuks Lewika, z tym, że ten generał nie zginął, może tutaj zaważyć o losach całej gry. Tutaj te włócznie ładnie presują to strzelanie. Ale no widzimy, że Lewik ma naprawdę jeszcze sporo piechoty, w tym oddział elitarnych mieczy. Dwa oddziały elitarnych mieczy, jeden obity, ale wciąż się trzymający. A Rafikowi został tylko jeden dobry oddział piechoty, bo te topory zbyt dobre nie są i zaraz ta piechota może dalej tutaj cisnąć Rafika. I jeszcze ten oddział jazdy się nieszczęsnej wrócił i teraz może zniszczyć generała Rafika. Tutaj Lewik bardzo dobrze cofa tą jazdę, no nie chcemy walczyć kawalerią z włóczniami w takim przedłużającej się walce. No ale tak jak mówię, no to nie zaraz może zginąć generał Rafika i zaraz stanie się właśnie to, o czym... No właśnie, teraz stanie się to, co powinno się stać wcześniej, czyli zacznie się sypać cała armia Rafika, a sypałaby się cała armia Lewika, gdyby ten generał jego zginął, tak? No, ogromny pech Rafika w tej bitwie, naprawdę. To było kluczowe. Tak ta jazda by już nie było jej na polu walki, gdyby nie ten generał, który szczęśliwie naprawdę przeżył. On jeszcze nawet nie uciekł z mapy, tak? Więc nawet nie ma minusu do morale za to, że on uciekł. Naprawdę ogromny pech Rafika tutaj.
To aż ciężko mi w ogóle to... No tutaj trochę <laughs> współczuję Rafikowi, bo tak naprawdę przegrał przez pechowe RNG, no zdecydowanie. Oczywiście też Lewik nieźle zagrał, tak, ale obaj panowie zagrali nieźle. A zaważyło to po prostu, że ten generał cudem przeżył. No i już się złamała cała armia Rafika i mamy 1-0 dla Lewika. Spójrzmy na szybko na fragi. Tutaj, no naprawdę, ten build Lewika mi się kompletnie nie podoba. I naprawdę brakuje tutaj tego dodatkowego oddziału lansjerów. Build Rafika jest nieco lepszy, acz ta piechota jest nieco za słaba jak na starcie barbarzyńców. Można było się spodziewać, że wandalowie będą mieć mocną piechotę. I te miecze naprawdę ładnie porobiły. Ten oddział chyba jakoś został zaszarżowany albo nie wykonał szarży, bo ma słaby wynik w porównaniu do reszty, ale pozostałe miecze bardzo ładnie narąbały. Również ci procarze, dwa oddziały proc Lewika bardzo ładnie się spłaciły. Tutaj, no to strzelanie Rafika, ta inwestycja się nie spłaciła moim zdaniem. Te fragi zbyt imponująco nie wyglądają. Także, no ciekawa bitwa naprawdę, ale wydaje mi się, że tutaj zdecydowanie zaważył ten fuks, tak? Gdyby nie to, to byłaby odwrotna sytuacja i to Rafikowi by zostało więcej wojsk, zaś Lewikowi by się nagle zaczęła sypać cała formacja, tak? Także to naprawdę było absolutnie kluczowe. Przejdźmy już do drugiej bitwy i tutaj mamy potężne starcie. Hunów wybrał Lewik, zaś Rafik wybrał Ostrogotów. O i ten build Hunów, no nie wydaje mi się, żeby on był zwycięski, szczerze mówiąc. Jest po prostu za dużo tych Ostrogotów, już widzę, że to będzie krucho. Ale tak, spójrzmy szybko na ten build. Mamy stepowych, poborowych na pierwszej linii razy 4, na drugiej linii mamy wybranych wojowników Uarów razy 4. Nie, razy 3 i raz zwykłych wojowników Uarów. Wybrani wojownicy Uarów to jest bardzo dobra piechota, niezłomne. Tutaj mamy trzy oddziały jazdy huńskich dywersantów, jeżeli tak można tutaj przetłumaczyć. Dwa oddziały stepowych konnych łuczników. Na prawej flance mamy trzy oddziały huńskiej diabelskiej kawalerii. <laughs> Ja dobrze to tłumaczę, nie wiem, co zostało na polski przetłumaczone w polskiej wersji. To jakaś taka dziwna nazwa tej jednostki. I elitarnych huńskich lansjerów. I znowu ten sam błąd. No ja nie wiem, Lewiku, co ty masz z tymi lansjerami? Czemu ty nie lubisz tak tych lansjerów, no? Nie rozumiem tego <laughs> kompletnie. I tutaj mamy generała, którym jest stepowy watażka, no ale czemu nie ma tutaj dwóch oddziałów lansjerów, no? Lewik ma jakiś uraz do lansjerów kompletnie dla mnie niezrozumiały. Ja już wiem, nawet nie musiałbym sprawdzać frakcji. Wiem już, jaką frakcją gra Lewik, bo to jest tylko jeden oddział lansjerów i to jest build Lewika. No po prostu, <laughs> Lewiku, no nie możesz tak robić, no.
To jest naprawdę gigantyczny błąd, gigantyczny. Tak samo te oddziały są słabe, moim zdaniem. Tutaj niezłym wyborem, jeżeli już chcemy mieć konnych łuczników Hunami, są ci szlachetni konni łucznicy, bodajże tak się nazywa ta jednostka. Ale szybko przejdźmy do buildu Rafika. I tutaj na pierwszej linii mamy proce razy 2 germańskich zbójców, czyli oszczepników. Nie wiem, po co oszczepy na Hunów, bardzo dziwny pik. Na drugiej linii mamy germańskie włócznie, gotyckich pikinierów razy 2, razy 3 i kolejny oddział germańskich włóczni, ale germańskich poborowych zwykłych. Na drugiej linii mamy trackich zaprzysiężonych, na trzeciej właściwie linii, przepraszam, trackich zaprzysiężonych razy 3. Na czwartej mamy germańskich kuszników razy 2. Na piątej mamy germańskie włócznie kolejne razy 2. Generała, którym są królewscy Sajones. Szlachetnych gotyckich lansjerów. Szlachetnych gotyckich lansjerów razy 2. Szlachetną germańską jazdę razy 2. No nawet spoko build, ale wydaje mi się, że lepiej byłoby wziąć już zwykłych łuczników, jeżeli chcemy mieć dobre strzelanie. Kusze jakoś mnie w Attyli nie przekonują, powiem szczerze. Tak samo tutaj jak widzimy, że są konni łucznicy przeciwnika, to ustawmy się frontem włóczniami do nich, tak? Albo odgonimy ich kusznikami, nie dajmy się tak obijać od tyłu w plecy, tak? Ten ostrzał, gdyby te włócznie stały frontem, nie byłby zbyt skuteczny. Też troszeczkę chyba jakiś misklik, bo te proce już dawno mają zasięg, a wbiegają praktycznie w formację Lewika. Jakieś tutaj dziwne manewry się wydarzają. Ale wydaje mi się, że Lewik nie da rady tego pokonać, tak? Po prostu ma za mało jednostek w swoim buildzie. Te konne łuki kosztują masę pieniędzy, a są naprawdę słabe. Jedynym dobrym pikiem praktycznie moim zdaniem jest są szlachetni konni łucznicy Hunów, tak? Tak się bodajże nazywa ta jednostka. Ona ma niezłe staty do walki w zwarciu, niezły ostrzał. Te jednostki mają słabe statystyki do walki w zwarciu, naprawdę, a kosztują krocie. No ten oddział jeszcze nie jest taki zły, ale ma z kolei mniej amunicji od pozostałych, więc przez to też nie jest efektywnym oddziałem konnych łuczników.
Our men have given up and are putting their lives.
No tutaj ta piechota Lewika powinna wyparować, zwłaszcza przez trackich zaprzysiężonych. Nawet ci wybrani wojownicy Uarów sobie nie poradzą za dobrze z tą jednostką, ale jakoś w sumie się nie wymieniają aż tak najgorzej. Jakiś kompletny chaos, no panowie się chyba pogubili w mikro zupełnie. I te kusze w ogóle weszły praktycznie na te... No nie, coś tu się dziwnego dzieje. Nie wiem, czemu ta jazda tutaj stoi. Tutaj chyba Rafik jest zajęty na tyłach. Spokojnie, właśnie, coś takiego można by zrobić. Tutaj też bardzo ładny manewr okrążający. I teraz tą jazdą bym zaatakował kawalerię Lewika, która jest o wiele gorsza od naszej kawalerii, tak?
Our men flee the field of battle. Shameful display.
Przez to, że Lewik nie ma dwóch oddziałów lansjerów. No ta huńska kawaleria jest nawet dobra, ta hunicka kawaleria diabelska, powiedzmy, jest dobra, a ten generał już niezbyt.
I myślę, że tutaj ci lansjerzy powinni zrobić robotę.
A unit has used all available ammunition.
A już jakoś chyba ta szarża nie weszła, bo tutaj przegrywa ta szlachetna germańska jazda. Na razie straszny chaos jest w tej bitwie. No tutaj panowie chyba się pogubili z mikro zupełnie, bo Lewik w ogóle, przepraszam, Rafik w ogóle nie korzysta ze swojego strzelania, to jakieś dziwne rzeczy się dzieją. Straszny chaos zapanował.
Our advantage has been lost.
Ale Lewik już praktycznie nie ma piechoty. A Rafik wciąż ma poobijanych, bo poobijanych, ale ma dwa oddziały trackich zaprzysiężonych. Tutaj są jeszcze piki. Też poobijane, ale są, tak? Wciąż jest ta piechota, są jeszcze włócznie. Także to wygląda o wiele lepiej.
An entire unit has perished.
I wciąż jeszcze sporo jest jazdy u Rafika. No ta jazda powoli zaczęła odrabiać tutaj od straty. Te włócznie zaraz się złamią. Zwłaszcza jeżeli te miecze by je zaszarżowały od tyłu. Te miecze chyba stoją w tej chwili i nic nie robią. No naprawdę bardzo chaotyczna bitwa tutaj wyszła panom. Ale wydaje mi się, że samym buildem tutaj Rafik powinien to starcie wygrać. Ci germańscy oszczepnicy to był zły pik moim zdaniem.
A unit is running from the enemy.
No teraz ich można użyć jako mięso armatnie, no rzucić ich gdzieś tutaj albo tutaj na tą piechotę, tak żeby coś tam może w walce w zwarciu zrobili. A najlepiej, żeby złamali morale, czyli rzucić ich od tyłu jakoś, tak? Albo do flanki. Te włócznie można by spokojnie szarżować, one stoją jakoś tyłem chyba? Jakoś tak się pogubiły zupełnie te włócznie. Ale na piki od frontu, ojej, to nie jest dobry pomysł. Chociaż one chyba nie zdążyły się zbrejsować. No piki moim zdaniem w Attili nie są zbyt dobre, ale przynajmniej są tanie. Ale zbyt wiele to one nie robią, bardzo źle się tymi pikami gra. No to niestety zaraz może zginąć generał Lewika i tym razem już wątpię, żeby Lewik miał takie szczęście jak w pierwszej bitwie. Tym razem ten generał polegnie moim zdaniem.
Our forces have found their courage. Back to the fight.
I cała ta armia się złoży jak domek z kart. Aż wciąż ten generał żyje. No Lewik ma jakieś szczęście do generałów. Jak ten generał też przeżyje, no to już naprawdę... No znowu przeżył. Na Lewiku masz jakieś szczęście do generałów, ale widzimy, że i tak to nie pomogło, i tak się armia cała posypała. No tutaj moim zdaniem zaważyły buildy, poza tym wydaje mi się, że Ostrogoci są jednak lepszą frakcją od Hunów. Tutaj ciężko Hunami coś ugrać, zwłaszcza z takim niekorzystnym buildem, tak?
Men are broken and are fleeing.
Tutaj, no, Lewiku, musisz się przekonać do tych lansjerów, no naprawdę, no. Już komentuję twoją piątą bitwę i w żadnej nie miałeś dwóch oddziałów lansjerów. To jest naprawdę niezrozumiałe dla mnie zupełnie. No, ale mamy 1 do 1. Rafik tutaj wyciągnął tą bitwę, wyrównał stan meczu. Spójrzmy szybko jeszcze na fragi. No, ci konni łucznicy jednak porobili sporo. Oni chyba tam ładnie ostrzałem porobili. I potem jeszcze wjeżdżali od tyłu w jakieś jednostki. Także te jednostki, okej, one się spłaciły. Ten oddział lansjerów, w ogóle ta cała kawaleria jakoś kompletnie ona nie została dobrze użyta. Nic tutaj prawie nie zrobiła ta jazda.
No, tą jazdą Lewik nie zagrał zbyt dobrze. Panymi łucznikami jakoś tak, no tutaj się jestem zaskoczony pozytywnie. Tym oddziałem już mniej, bo on naprawdę kosztuje z 800 sztuk złota albo 700, ale no bardzo dużo w każdym razie. A tymczasem u Rafika jazda zrobiła troszeczkę więcej, troszeczkę lepiej zagrał niż Lewik swoją jazdą. No i zaprzysiężeni, no oni tutaj zrobili robotę, no wyrąbali całą piechotę Hunów. Praktycznie te trzy oddziały zniszczyły całą piechotę Hunów. Tak, mimo że ci wybrani wojownicy Łarów stawiali się dzielnie, no to nie są złe wyniki na tych mieczach. No ale jednak zaprzysiężeni, no zrobili swoje, tak? Piki nie zrobiły praktycznie nic, ale one przynajmniej kosztują mało. Więc powiedzmy, że tam taki road blocker, jak to się mówi w slangu, no nie są takie złe, ale ich wartość bojowa jest naprawdę mizerna, rzadko kiedy piki się sprawdzą. Przejdźmy już do trzeciej bitwy, finalne starcie. I tutaj mamy starcie frakcji słabego koszyka. Tutaj tym razem chyba Rafik wybrał frakcję Getów, zaś Lewik wybrał Cesarstwo Zachodniorzymskie. Tak, już wiem, że to jest Lewik, bo ma tylko jeden oddział lansjerów. No, okej, to już wiadomo, kto kim gra. <laughs> Już po oddziałach lansjerów wiem, że to jest build Lewika. <laughs> Okej, tutaj na froncie mamy wikińską kawalerię najeźdźców. Na drugiej linii są trzy oddziały proc. Nie wiem, czemu ten oddział jest na froncie, szczerze mówiąc. Na trzeciej linii jest długa linia piechoty, oddział elitarnych nordyckich włóczni. Na flankach, w centrum trzy oddziały nordyckich pik. Na czwartej linii są cztery oddziały nordyckich wojowników z toporami. Na piątej są kolejne dwa oddziały elitarnych nordyckich włóczni i wikiński kapitan. Za mało tutaj piechoty do walki w zwarciu u Rafika. Za dużo elitarnych włóczni moim zdaniem. Tutaj trzeba brać Nordykami koniecznie tych wybranych wojowników, przynajmniej 2-3 oddziały, tak? Moim zdaniem to jest duży błąd, bo Rzym naprawdę zachodni ma bardzo dobrą piechotę do walki w zwarciu. No ale tutaj na prawej flance są dwa oddziały, kolejne dwa oddziały wikińskiej kawalerii najeźdźców, czyli łącznie już trzy oddziały tej jazdy. I na lewej flance, oj, to aż 5 oddziałów tej jazdy ma Rafik, no to jest złamanie zasad. Niestety. Przejdźmy już do buildu Lewika. Na froncie są cztery oddziały Funditores. Na drugiej linii jest Straż Graniczna Limitanei razy 4. Na trzeciej linii są miecze. I tutaj mamy tak, raz, dwa, trzy, cztery oddziały Herculiani Seniores, dwa oddziały elitarnej Palatiny. No, bardzo dobre miecze, świetny. No te miecze, ta piechota jest o wiele lepsza od tego, co ma Rafik. Potem na czwartej linii jest generał, którym jest Straż Palatiny. I powiedzmy, że tak na piątej są 5 oddziałów jazdy, 4 oddziały Skole Palatine. Tak, i jeden oddział lansjerów, którym jest oddział katafraktów. No, wydaje mi się, że tutaj z kolei Lewik ma lepszy build. Zobaczymy, jak to się potoczy ta bitwa.
Ciężko będzie Rafikowi tutaj ten build przełamać. Troszkę może przyspieszę, bo panowie jakoś wolno do siebie podchodzą, a nic się nie dzieje. Też wydaje mi się, że poruszanie kawalerią w takich klockach nie jest zbyt korzystne. Starajmy się bardziej rozciągnąć tą jazdę, tak? Okay, teraz mamy walkę dystansową, ale powinien... A to jeszcze... Nie, to są trzy oddziały proc i oddział Sagitari, to wydaje mi się, że Lewik ma tutaj przewagę. Chociaż jak się zagapi i ten oddział jazdy w to wjedzie, to się może odwrócić bardzo szybko. Ale też niekoniecznie bym poświęcał oddział jazdy, żeby zniszczyć takie tanie proce. Już bym tą jazdę cofał, no bardzo dobrze. Tutaj Rafik zagrał. Mam nadzieję, że dobrze powiedziałem tutaj nazwy panu, bo w sumie nie sprawdziłem dokładnie, jak takim gra. Ale jestem niemal pewien na 90%, że skoro jest jeden oddział lansjerów, to jest build Lewika. <laughs> Okej, tutaj Lewik się zagapił. Tutaj dał sobie zaszarżować, a w ostatniej chwili reakcja, okej. To powinien wygrać to starcie. Dzięki właśnie temu oddziałowi lansjerów, mimo że ta szarża była troszeczkę spóźniona, ale nie, te włócznie tutaj pomagają. To może nie wyglądać zbyt korzystnie. Te miecze już powinny kontrszarżować w tej chwili. I dobrze by było jednym oddziałem mieczy wspomóc tą flankę. Ojejku, to jest bardzo złe wycofanie, no ten oddział katafraktów zostanie zniszczony całkowicie. Trzeba bardzo uważać z wycofywaniem jednostek w Attyli, bo one ponoszą ogromne straty podczas takich manewrów. Tutaj również mamy starcie kawalerii i również wygra je Rafik, bo wspomaga się włóczniami. Mimo lepszej jazdy, no bo nie wiem, czy ta jazda jest lepsza od wikińskich najeźdźców, ale porównywalna na pewno, to Rafik to starcie wygrywa, bo Lewik niefortunnie się cofa zamiast wspomóc się mieczami. Miecze ma lepsze od... Piechotę w ogóle ma lepszą od Rafika i w ogóle nie korzysta z tej przewagi. No tutaj Rafik na razie bardzo dobrze swoje atuty wykorzystuje. Już jazdę ma w tej chwili lepszą moim zdaniem. Już Lewik stracił całą kawalerię praktycznie. A piechota Rafika się jeszcze jakoś trzyma. Tutaj atak tym wikińskim kapitanem jest bardzo ryzykowny. Teraz bym na miejscu Lewika zrobił kółko i zaszarżował tego generała od flanki. No widzimy, że Lewik to robi bardzo dobrze, ten generał zaraz powinien zginąć. To może odwrócić szale, no Rafik musi szybko coś kawalerią tutaj zrobić. Jakoś tą bitwę odwrócić na swoją korzyść. Tutaj ta szarża nie weszła jakoś chyba, bo... Tak, ona zdecydowanie tutaj nie weszła. Tutaj Lewiku dobrze jest czasem zreformować jednostkę przed szarżą i dopiero potem zaatakować, tak?
Running for their lives.
Ale i tak widzę, że wspomagasz swoim generałem, więc ten generał Rafika zaraz powinien umrzeć. Jeszcze jest sporo jazdy Rafika, więc to jest problem, na pewno. Ta jazda już powinna w te miecze wjeżdżać, moim zdaniem. Tutaj z kolei Rafik robi ten błąd. Nie, po co by wycofać tą jazdę, skoro tutaj się wygrywało tą walkę? Nie rozumiem. I tylko się straciło 10 modeli na tej jeździe i ona się teraz łamie. To jest spory błąd, ale przynajmniej dobry wjazd w te miecze od tyłu. Tutaj ogromne straty powinny wejść w te miecze.
Struck our general down.
No niestety generał Rafika poległ. Ale wciąż tutaj jest sporo jazdy. Wciąż ta jazda może wyciągnąć tą bitwę.
Zwłaszcza, że Lewik bardzo niefortunnie zapomniał o swoim oddziale kawalerii, który by się teraz bardzo tutaj przydał. Te proce nie wiem, co one robią, one chyba jakoś atakowały zły cel i wchodziły w te miecze bezpośrednio, także niefortunnie. Ale tutaj dobry wjazd kawalerii. Chociaż nie wiem, czy Rafik to starcie wygra, bo tutaj na razie widzę, że Lewik powoli, powoli tutaj wygrywa to przyciąga szale na swoją korzyść. No zwłaszcza w tym blobie, ten blob mieczy ciężko będzie pokonać. Tutaj ogromna przewaga była na mieczach w zachodniego Rzymu.
Enemy forces have destroyed an entire unit.
Pod tym względem słaby build Nordyków, bo za słaba piechota została wzięta, tak? Po co nam takie elitarne włócznie na frakcję, która nie ma aż tak wybitnej kawalerii, a ma naprawdę dobrą piechotę, także tutaj spory błąd. Troszkę może przyspieszę, bo aż 4 minuty tutaj będą, to długa bitwa będzie, długi grind. No to w tej chwili Rafik powinien zrobić użytek ze swojej amunicji. Wszystkim wysnajpić ten oddział jazdy jakoś.
Enemy units have rallied and returned to the battle.
Nie robić takich wjazdów, bo to jest tylko strata modeli niepotrzebna. Jak już robić wjazd, to jak te włócznie zwiążą walką miecze i wrobić wtedy wjazdy od tyłu. Nie robić wjazdów takich na jolo. I wszystkim wykorzystać amunicję, tak, to jest bardzo dobre. No wydaje mi się, że Rafik może tą mobilnością jeszcze tą grę wyciągnąć. Ja bym rozdzielił te proce, żeby one od boku strzelały też w te miecze, a nie od frontu w tarczę. To jest niefortunne pod tym względem bardzo. Bardzo dobrze wysnajpiona kawaleria. To jest bardzo dobry pomysł. Żebym tą kawalerię najpierw wyeliminował i teraz w tej chwili najlepsze, co może zrobić Rafik, związać tą piechotę włóczniami i potem jazdą wjeżdżać na tyły. Tak? I ta piechota się powinna posypać. Te włócznie to nie są jacyś plebejusze, tylko to są elitarne nordyckie włócznie. One powinny ustać te miecze. Zwłaszcza jak włączą formację. Tak, bardzo dobrze. No tutaj Rafik naprawdę fajnie tutaj to sobie wymyślił. Włączył formację, wydaje mi się, mur tarcz. No i teraz te włócznie naprawdę będzie ciężko złamać. No to będzie gwóźdź do trumny Lewika, on zaszarżuje wszystkim te włócznie. I potem Rafik zrobi mu wjazd na boki i cała formacja Lewika się posypie, tak? Tak mi się wydaje, że to się będzie tutaj toczyć. Zwłaszcza jak ten generał padnie, to już może być absolutny gwóźdź do trumny. Tylko też trzeba uważać, żeby ta kawaleria łatwo nie zginęła, bo ona jest absolutnie kluczowa teraz w tej sytuacji.
The men are broken and running for their lives.
Skupiłbym się na tym, żeby zaszarżować tego generała i go jak najszybciej wyeliminować. Tak, wycofać tą jazdę i ponowić szarżę na generała. To jest w tej chwili najlepsze, co może zrobić Rafik. Poczekać, aż ta jazda się zreformuje, wszystkie modele wyjadą i potem zaszarżować ponownie, ale widzimy, że nawet bez tego cała armia Lewika się tutaj sypie.
No tutaj Rafik bardzo ładnie tą końcówkę zagrał. Mimo tej niefortunnej straty generała, wyciągnął to na swoją korzyść bardzo dobrze. I wykorzystał ładnie przewagę na kawalerii, którą sobie bardzo ładnie wypracował. Aczkolwiek to jest złamanie zasad, 5 tych samych jednostek, a nie 4. To jest spora różnica. Zwłaszcza w przypadku kawalerii. Poza tym ten build wydaje mi się, że nie był zbyt dobry. No, zabrakło tutaj lepszych mieczy moim zdaniem. I gdyby Lewik nie zagrał tak źle swoją kawalerią, spokojnie mógłby to starcie wygrać. No mam nadzieję, że Lewik obejrzysz to starcie, no zwłaszcza tych lansjerów musisz do razy dwa brać. No to jest naprawdę krytyczny błąd w twoich buildach, tak? To, że ja już wiem na starcie, czym ty grasz po samej liczbie lansjerów, to jest naprawdę zły znak rozpoznawczy, że tak powiem, tak? Musisz brać te dwa oddziały lansjerów koniecznie. Piechotą zagrałeś nieźle, ale co z tego, skoro przegrałeś na kawalerii bardzo drastycznie i Rafik mógł świetnie wykorzystać swoją mobilność oraz to, że zostało mu jeszcze trochę amunicji na procach i potem po prostu zrobił ci kanapkę ze wszystkich stron i twoja armia się posypała. Mam nadzieję, że panowie naprawdę to obejrzą, bo tutaj dużo błędów było, dużo wniosków można z tego wyciągnąć. A tymczasem bardzo dziękuję wam wszystkim za oglądanie i trzymajcie się. Do następnego materiału. Cześć!